Witam Państwa. No, czekaliśmy długo, długo na tą rekonstrukcję rządu. Wreszcie wiemy, jak ona będzie wyglądać. No, wielka sensacja to nie jest, nazwiska nie porywają. No, najważniejsza zmiana to oczywiście wicepremierostwo dla Radosława Sikorskiego, który zyskał status delfina, następcy tronu. No, nie jest tajemnicą, że nawet poważni politycy P O mówią, że to jest druga szansa dla Donalda Tuska, jeżeli w ciągu najbliższych dziesięciu miesięcy nie osiągnie jakichś zysków, no to wtedy czyżby wielki Radosław miał być premierem? Jest to polityk trochę nieprzewidywalny i który bardzo wielu grupom społeczeństwa zalazł za skórę. Ostatnio na przykład błysnął pismem do Watykanu, w którym trochę kopiuje władze P R L-u, które też wysyłały takie skargi do Stolicy Apostolskiej na nieposłusznych biskupów. A co jeszcze? No, wśród ministrów jest mnóstwo typowych menedżerów, ludzi na styku prawa i um, biznesu, takich jak pani Jolanta So-, Sobińska-Grenda, czy pani Marta Cienkowska, minister kultury. Jest też człowiek, który zabłysnął bójką na sali sejmowej, to minister sportu Jakub Rutnicki, który bardzo brutalnie potraktował posła PiSu. No, czyli krótko mówiąc, nadaje się do sportu, a przynajmniej do sportów siłowych. Co my jeszcze? Kier-, Kiernicki, Marcin Kiernicki, jego powrót do M S W oznacza, że Tusk chce mieć szefa resortu, który będzie zdolny do dowolnie brutalnych akcji i nie będzie miał żadnych skrupułów. I wreszcie mm, mamy do czynienia z pojawieniem się pana Macieja Berka, ministra do spraw wdrażania polityki rządowej. Wydawało mi się, że każdy minister musi realizować politykę rządową, ale jak się okazuje, jeszcze jest dodatkowy minister, który ma wdrażać politykę poszczególnych ministrów. No, jeśli to ma być odchudzanie, to ja mm, mam inne wyobrażenie o odchudzaniu rządu. Ale najważniejsza nominacja to oczywiście nowy minister sprawiedliwości Waldemar Żurek, typowy przedstawiciel takich najbardziej wściekłych ultrasów ze środowiska sędziowsko-prokuratorskiego, człowiek, który niczego nie zapomniał i niczego się nie nauczył z ostatniego półtora roku, kiedy te rozliczenia niespecjalnie wyszły.
Minister Adam Bodnar odchodzi nawet z demonstracyjnym brakiem podziękowania Donalda Tuska i można powiedzieć jest największym przegranym całej tej O P P I rządowej, bo firmował wiele bardzo nielegalnych działań, za które w przyszłości prawdopodobnie będzie pociągnięty do odpowiedzialności, a w momencie odchodzenia nawet nie szanują go ci, którzy wysławiali go w momencie, kiedy był rzecznikiem praw obywatelskich. Notabene był to rzecznik praw obywatelskich, który rozczulał się nad każdym przestępcą, ale w momencie, jak sam objął stanowisko prokuratora generalnego, to nie przeszkadzały mu już długomiesięczne areszty wydobywcze. I tak jak kiedyś martwił się, że przestępcy są skuwani w tak zwane kajdanki integralne, to teraz niedawno nie przeszkadzało mu stosowanie podobnej szykany wobec urzędniczek oskarżonych o przestępstwa typowo urzędnicze, a nie kryminalne. No ale nie żałujemy Bodnara. Bardziej e, zwróćmy uwagę na przemówienie Donalda Tuska, a ten, jak zwykle w momencie, kiedy jest osłabienie rządu, ma tylko jedną receptę. Jeszcze więcej tego samego. Jeszcze więcej twardych wypowiedzi, które mają charakter pogróżek i zapowiedzi twardej polityki wobec opozycji. I tak na przykład wspomniał o politycznych łajdakach, którzy z każdego lęku społecznego rob-, chcą robić polityczne złoto. No to wyraźna aluzja do ruchu obrony granic. Myślę, że pan Bąkiewicz może spodziewać się jakiejś prowokacji albo brutalnej akcji. Co jeszcze? Metafora Donalda Tuska z Tour de France, że ogląda ten wyścig kolarski po całej Francji i widzi, że dwóch liderów ciągle upada, poharatani są, ale prą dalej do przodu. I wreszcie mało wiarygodna deklaracja, że żaden z ideałów, który koalicja trzeciego trzynastego grudnia przyjęła w momencie powstania rządu, nie uległ przedawnieniu, że dalej trzeba dążyć do tych ideałów i trzeba się ogarnąć i wziąć do roboty. No, ani słowa, dlaczego wcześniej jakoś e, nie najlepiej poszło temu gabinetowi, ale prawda jest brutalna i Tusk nie może jej wypowiedzieć, bo inaczej by się ośmieszył. To Tusk jest największym obciążeniem, najcięższą kulą nogi tego gabinetu i to on musiałby odejść, aby coś się zmieniało. Inaczej jest to mieszanie w tej samej zupie, żadnych wybitnych osobowości nie przyciągnął do rządu, nie są to nazwiska znanych i lubianych, są to ludzie, którzy wyglądają, jakby wzięci zostali do nowego gabinetu z łapanki.
A mm, jeśli czegoś można spodziewać się, to raczej kontynuowania próby mm, miażdżenia opozycji. No i dojdzie do pewnie do nowego elementu, czyli wojenki z nowym prezydentem Karolem Nawrockim i tym podobno zająć się ma Radosław Sikorski. Radosław Sikorski już prowadził kiedyś wojenkę z prezydentem Lechem Kaczyńskim, więc ma doświadczenie. Czy ten rząd osiągnie jakieś sukcesy? Najbardziej bolesną słabością jego jest to, że nie udało się rządowi Tuska nic uzyskać nawet w tej dziedzinie, która wydawała się być jego najsilniejszą stroną, czyli w kontaktach z głównymi graczami Unii Europejskiej. Całkiem niedawno powstała wyraźna koalicja europejska E trzy, czyli Wielka Brytania, Francja i Niemcy. Donalda Tuska do niego nie doproszono, a dziennikarz, publicysta oficjalnego niemieckiego kanału Deutsche Welle kpił nawet, że to nie był przypadek, że Donald Tusk jechał na spotkanie z Zełenskim tamtej, tamtej grupy polityków w osobnym wagonie, bo trójka jest tylko jedna i składa się z premiera Wielkiej Brytanii, kanclerza Niemiec i prezydenta Francji. To jest dobry przykład, jak tak wykpiwana polityka PiSu, aby stawiać się, którą miała zastąpić polityka platformerców jako tych, którzy Europę znają i w Europie, których nikt nie ogra, okazuje się tak samo bezskuteczna jak no, próba PiSu zwalczenia nacisku ze strony Unii Europejskiej. Tak źle, tak niedobrze, ale przynajmniej PiS zachował jakąś elementarną godność, a Platforma nie dość, że zgina kark przed Brukselą, to jeszcze nic od tej Brukseli nie dostaje. Nowy rząd Donalda Tuska będzie teraz miał okazję pokazać, co potrafi. Ja specjalnie dużo się nie spodziewam, oprócz przekręcania śruby represji wobec czy to obrońców granic, czy to wobec e, PiSu. Jak e, Tusk, jaką politykę zajmie wobec Konfederacji e, Sławomira Mentzena, dopiero zobaczymy, ale tak czy inaczej można powiedzieć jednym słowem, nic nowego, stary program i jeszcze raz wszystko to, co oglądaliśmy w ciągu ostatniego pół roku. Niespecjalnie dużo, ale Donald Tusk uważa, że Polacy to kupią. Ja osobiście w to wątpię. Dziękuję Państwu.